Darku, Dominiko, cieszymy się waszym szczęściem. To wspaniałe, że w końcu też doświadczyliście tego cudu. A niektóre pary starają się całymi latami. No a wam udało się za pierwszym razem. Wasze zdrowie.
Dziękujemy, kochani, dziękujemy wam bardzo. Choć nie było tak różowo, wszystko trwało ponad 14 godzin. No, najważniejsze, że w końcu przyznano nam kredyt.
Dzięki, kochani, dzięki.
No ale kochani, w tym banku, który ja wam poleciłam, tak?
Wiesz co, no właśnie pani Aldonka, którą tak zachwalałaś, no to ona odeszła, więc przenieśliśmy go do innego.
No ale do prywatnego, tak?
Oczywiście, tylko do prywatnego.
A ten wasz ile ma już lat?
We wtorek będą 73 tygodnie. I chyba mogę już powiedzieć, że powoli myślimy o drugim.
Co?
Im więcej, tym weselej.
Po dokładnej analizie stwierdziliśmy, że tak zajmą się sobą. Jeden będzie spłacał drugi.
A co u was, kochani?
A... Dobrze, Dobrze.
Tak?
Ja właśnie obroniłam habilitację. Bartek jest teraz w trakcie...
A myśleliście już coś tam powoli, nie wiem, <laughs> o kredycie?
Nie, bo my nigdy nie będziemy mieć kredytu.
Bartek nie jest zdolny do kredytu?
Słuchajcie, jest naprawdę wiele opcji dla takich, którzy nie mogą sami wziąć. Ja znam taką jedną dziewczynę. Ona wam podżyruje.
Nie no, my mamy zdolność kredytową, ale my po prostu nie chcemy.
Słuchajcie, pewnie się boją, tak? Darek też się zastanawiał, czy będzie wiedział, jak spłacać, czy się sprawdzi.
Dokładnie. No, a prawda jest taka, że nigdy się nie będzie gotowym.
Nigdy.
Ale gwarantuję ci, gdy pierwszy raz zobaczysz wezwanie do spłaty raty, nagle wszystko staje się oczywiste.
Ale to nie chodzi o to, że my nie damy rady, tylko jakim kosztem.
Moi rodzice właśnie spłacili kredyt. No i dopiero teraz mają czas dla siebie i swoich pasji. No, latają po świecie, ojciec to nawet wrócił do wyplatania w wiklinie, ale oni są już po 60.
Więc bez urazy, ale nie wszyscy chcą się uwiązać w swoich najlepszych latach.
To kiedy macie zamiar go wziąć? Po 40? Wtedy się już nie ma siły. Zegar biologiczny tyka.
Ha? To dlatego rzuciłaś Beatę i wzięłaś kredyt z młodszą?
Spokojnie, kochani, spokojnie. Trochę padają niepotrzebne słowa. Przecież w każdym związku zdarzają się kryzysy, tak? No na przykład w naszym. To znaczy, ja nigdy tego nikomu nie mówiłam, ale był taki moment. Darku, wybacz mi, ale straciłam do ciebie namiętność.
Znakomicie to rozumiem. Sam nie mógłbym pokochać człowieka, którym wtedy byłem.
No właśnie. Ale po prostu jak zobaczyłam go w nowej roli, jak opiekuje się naszym kredytem, jak go spłaca.
Czy my musimy oglądać tę szopkę? Wszyscy wiedzą, że chciałaś odejść od Darka, tylko złapał cię na kredyt.
Nieważne jak, ważne, że zadziałało.
I teraz jesteśmy bardzo szczęśliwi.
I świetnie! Po prostu my was nie ocenialiśmy i liczymy na to samo. To nie jest wasza sprawa.
I tu się mylicie. To sprawa całego społeczeństwa. W Polsce z roku na rok bierze się coraz mniej kredytów.
Czeka nas recesja. Żeby zapewnić gospodarce ciągłość, powinniśmy brać średnio 2,1 kredytu na parę.
Co najmniej.
Wy skończcie z tymi dwoma kredytami. Wiemy, że nie chcecie brać drugiego, tylko wasza córka wpadła. Licealistka z niechcianym kredytem i teraz będzie tak jak zawsze. Rodzice będą spłacać.
Kochani, ale lepiej wziąć za szybko niż zwlekać do śmierci. Jak nie weźmiecie kredytu teraz, to za co wynajmiecie osobę, która wam na starość poda szklankę wody?
Łatwo tak oceniać wszystkich z góry, co? Jakoś tylko nikt nie mówi o tym, że taka dama, a ma 3 kredyty, każdy z innym bankiem.
Wiecie co? Wzięlibyście kredyt, to może byście trochę dojrzeli. Takie zobowiązanie zupełnie zmienia perspektywę. Pierwszy raz nie dbasz wyłącznie o siebie. Dorastasz. Wreszcie rozumiesz, co jest w życiu naprawdę ważne.
Pieniądze?
Tak.
Czy my możemy już o tym nie rozmawiać? To jest nasza wspólna decyzja, obojgu nam odpowiada i to powinno być najważniejsze. Boże, oni są gorsi niż nasze rodziny.
Bartek, dokąd zmierza ten związek?
Kochanie, przecież ustaliliśmy, że nie chcemy mieć kredytu.
Tak, teraz tak. Ale może za 2, 3 lata, może jest jakaś szansa, żebyśmy...
Nie.
Daj mi dokończyć, chcę coś powiedzieć.
Nie. Nie! Przykro mi, ale nie.
Ja nie mogę dłużej tkwić w takim niepoważnym związku. Zabieram dzieci i jadę do matki.